Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy fragment będzie dotyczył nie tyle osoby Jezusa, co zdarzeń po Jego bezpośredniej śmierci. Ewangelia Mateusza, 27 rozdział, 52 werset i 53. Bardzo ważny pod względem tłumaczeniowym fragment Pisma Świętego. Tłumaczenie bezwzględnie uwarunkowane doktryną organizacji Świadków Jehowy. I to musimy sobie powiedzieć już na samym początku. Przeczytam Wam najpierw fragment z tej srebrzanki z przekładu z 2018 roku, a później skonfrontujemy go z rzeczywistym tekstem greckim. W przekładzie Nowego Świata z 2018 czytamy: I pootwierały się grobowce i wiele ciał świętych, którzy zasnęli snem śmierci, zostało wyrzuconych na zewnątrz i widziało je wielu ludzi. Po zmartwychwstaniu Jezusa ci, którzy byli na cmentarzu, udali się do świętego miasta. Przy okazji przeczytam Wam przypis do 53 wersetu. Do tego fragmentu chyba w nawiasie. Czyli Jerozolimy najwyraźniej chcieli opowiedzieć o tym, co zobaczyli. Tak Świadkowie Jehowy już sugerują tłumaczenie, sugerują znaczenie tego fragmentu wersetu. Przeczytajmy teraz to, co proponuje nam interlinia Świadków Jehowy w 52 i 53 wersecie. Spróbuję to przetłumaczyć. A grobowce pamięci zostały otwarte i wiele ciał tych, którzy zasnęli świętymi, zostało podniesionych i wyszli z grobowców pamięci po tym, jak zostali wzbudzeni z nich. Weszli do świętego miasta i zostali uczynieni widoczni dla wielu. Tak moim zdaniem można przetłumaczyć dosłownie to, co Świadkowie Jehowy zawarli w swojej interlinii. No i okej. Jednoznacznie należy stwierdzić, że przekład Nowego Świata z 2018 nie zgadza się z interlinią Świadków Jehowy sprzed kilkudziesięciu lat wcześniej. Nie zgadza się również z interlinią Vocatio. Większość polskich tłumaczeń brzmi w podobny sposób do tego, co możemy przeczytać w interlinii Popowskiego. Zacytujmy trzy najpowszechniejsze i jeszcze taką ciekawostkę translatorską również Wam przeczytam. Uwspółcześniona Biblia Gdańska. Grobowce się otworzyły, a wiele ciał świętych, którzy zasnęli, powstało i wyszli z grobów po jego zmartwychwstaniu. Weszli do miasta świętego i ukazali się wielu. Biblia Tysiąclecia. Groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy umarli, powstało i wyszedłszy z grobów po jego zmartwychwstaniu, weszli oni do miasta świętego i ukazali się wielu. Biblia Warszawska. I groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy zasnęli, zostało wzbudzonych i wyszli z grobów po jego zmartwychwstaniu i weszli do świętego miasta i ukazali się wielu.
Dodatkowo słowo życia. Przekład, który wiele fragmentów parafrazuje, a jest znany raczej z tego, że jego tłumacz chciał w najprostszy sposób przekazać prawdę biblijną, czasami kompletnie pomijając tekst oryginalny, ale próbując przekazać to, co jego zdaniem miało znaczyć dane wyrażenie językowe. Otwierały się groby i wielu bogobojnych ludzi powstało z martwych. Po zmartwychwstaniu Jezusa opuścili oni cmentarz i udali się do Jerozolimy, gdzie widziano ich wielu. Spróbujmy dokonać analizy tych dwóch wersetów. Podmiotem tego fragmentu bezwzględnie będą zmarli, a dokładniej fraza wiele ciał zmarłych. I tę frazę możemy przeczytać z greckiego jako poia somata ton kekoinimenon. Dlaczego, moi drodzy, to będzie podmiotem? Dlatego, że ich dotyczy pojawiający się pierwszy czasownik, czyli w zdaniu orzeczenie. A tym orzeczeniem będzie iertisan lub ierti, w zależności od rękopisu. Textus Receptus, jeśli dobrze pamiętam, ma krótszą formę. I ten wyraz, ten leksem oznacza podniosło się. Ma wiele znaczeń, ale w tym fragmencie możemy powiedzieć, że znaczy ono tyle, co podniosło się, wzniosło się, poruszyło się. Co ciekawe, w przekładzie Nowego Świata z 2018 słowo to dane zostało jako, i tutaj myślę, że duże zaskoczenie, wyrzucony na zewnątrz. Moi drodzy, jeśli iertisan desygnuje, czyli oznacza przede wszystkim czynność związaną z ruchem do góry, to ruch wertykalny do dołu, czyli wyrzucić, zdaje się niezgodny nawet z tą zasadą. Nie mówiąc już, że tych słów nie wolno tak oddawać. Nie można tak tłumaczyć słowa iertisan. Iertisan możemy tłumaczyć jako pobudzać, wskrzeszać, powoływać, wznosić, podnosić się, czuwać, nawet zmartwychwstawać, tak jak mówiłem wcześniej, wskrzeszać, powstawać, występować, budzić, pojawiać się, występować, ocknąć się, zbudzić się, nawet z omdlenia można użyć tego słowa nawet do wyrażenia, że ktoś się ocknął z omdlenia, ale nigdy nie ma tego słowa w przekładzie Biblii żadnej jako wyrzucić. Nie ma prawa to słowo znaczyć czynności związanej z wyrzucaniem czegoś, czy nawet kogoś na zewnątrz, gdyż takie tłumaczenie deprecjonuje podmiot, do którego on się odnosi. Pejoratywny, czyli taki negatywny charakter wypowiedzi ma sugerować brak cudownego zdarzenia, że owe ciała wyłącznie zostały wrzucone z grobów, wyrzucone z grobów.
Tyle, że komentarz historyczny KUL-u wskazuje, że jeśli grobowiec był ziemny, taki jak widzimy na naszych cmentarzach, to mieszkańcy tamtych terenów decydowali się zakopywać zwłoki głęboko, podobnie do tego, co u nas. Dlatego wyrzucenie ciał z takich dołów zdaje się średnio możliwe. Nie były to płytkie groby. Tak jak na przykład świadkowie tłumaczą to w jednej ze swoich dawnych strażnic, że stało się coś podobnego w Gwatemali, ale Gwatemalczycy zakopywali swoich zmarłych w tamtym czasie bardzo płytko. I w momencie, kiedy doświadczyli tamtego zdarzenia geologicznego, zdecydowali się zakopywać zmarłych dużo, dużo głębiej. Co ciekawe, kluczowym dla przekładu Nowego Świata zdaje się tu nie tyle tamten czasownik, tamto orzeczenie, a przede wszystkim imiesłów. Imiesłów exelphodes. Jest to tak zwany imiesłów w aoryście strony czynnej, który zazwyczaj oddawany jest jako wyszedłszy lub w formie podrzędnej, zdania podrzędnego, którzy wyszli. A teraz spróbujmy przeczytać to, co proponuje nam tłumacz Przekładu Nowego Świata z 1997. Mówi on tak. I pootwierały się grobowce pamięci i wiele ciał świętych, którzy zasnęli, zostało podniesionych. Tu już widzimy, że słowo występuje podniesionych, czyli ruch w górę, a nie wyrzuconych. Ciekawe. A osoby, które wychodziły z pomiędzy grobowców pamięci po jego wskrzeszeniu, weszły do świętego miasta i stało się widocznych dla wielu ludzi. W przekładzie Nowego Świata z 97 widzimy, że owy imiesłów, którzy wyszli albo wyszedłszy, nie znajduje swojego odzwierciedlenia. Dlaczego? Tłumacz przekładu Nowego Świata zapisał przecież wychodziły, co zmienia czas zdarzenia. Ale to jeszcze nie jest jakaś wielka zbrodnia. Wielka zbrodnia nastąpiła dopiero w roku 2018. Dlaczego? Ano, bo stało się coś niezrozumiałego. Słowo exelphodes zostało z przekładu usunięte, a werset 53 został skrócony. Dlaczego tak się stało? Bo przekład Nowego Świata z 97 mógł sugerować coś, co organizacji się nie podobało. A mianowicie to, że wchodzący do Jerozolimy to byli zmarli, którzy zostali po śmierci Jezusa trzeciego dnia wzbudzeni.
A przekład z 2018 tak konstruuje zdanie, tak zmienia tekst grecki i dokonuje wręcz swobodnej parafrazy, bardziej niż przekład Słowo Życia, wskazując, że wchodzący do miasta to, i tutaj uwaga, opętani, chorzy, trędowaci i inni wykluczeni ze społeczności, którzy wtedy mieszkali rzeczywiście na cmentarzach, ale nie pomiędzy grobami, jakie my znamy z naszych cmentarzy, z alejkami, ale z krypt grobowców, które znajdowały się w skalnych grotach czy jaskiniach. Tam zazwyczaj sypiali ci opętani, chroniąc się przed jakimś zimnem, czy deszczem, czy innymi atmosferycznymi niedogodnościami. Dlaczego swoją drogą mieliby oni wchodzić do miasta i dlaczego takie wydarzenie, przecież to było wydarzenie cudowne, związane i z zaćmieniem, trzęsieniem ziemi, miałyby zostać tak zespolone ze sobą, skonfrontowane? No nie wiem, dlaczego potępieni przez społeczność za życia mieliby zostać związani z takim zdarzeniem? Nie wydaje mi się to logiczne. Ale idźmy dalej. Świadkowie Jehowy podkreślają, że ich tłumaczenie jest słuszne, bo przyimek ek powinno się tu tłumaczyć z pomiędzy, spośród. I okej, rzeczywiście, tam, gdzie mamy do czynienia z grobami i z przyimkiem ek w przekładzie Nowego Świata, zostało to oddane zgodnie w każdym fragmencie jako spomiędzy, spośród. Tyle, że jeżeli zrobimy to tutaj, jeżeli powiemy, że jest to spomiędzy albo spośród, to wtedy będzie wychodzić z pomiędzy grobowców nie wiem kto. Bo ciała świętych to nie są ciała opętanych, głodnych czy chorych. A właśnie ich podmiotowość optują tłumacze przekład Nowego Świata jako tych, którzy weszli do miasta. A co stało się z ciałami tamtych świętych? Nie wiem. Nie wiem, co się stało na podstawie tego fragmentu. Po prostu zostały podniesione, wyrzucone z grobów i to tyle. A osoby, które chodziły pomiędzy grobami, wyszły z tych grobów jakoś przerażone tym widokiem ciał zmarłych i poszli sobie do miasta? W Mateusza 27 rozdziale 52 i 53 wersecie zauważamy, że wszystkie polskie przekłady, to jest moja taka konkluzja, oprócz przekładu Nowego Świata są wierne tekstowi greckiemu. Wydaje się, że przekład Świadków Jehowy dość, i tutaj muszę niestety to ocenić negatywnie, niemerytorycznie prezentuje to, co zawarte zostało w tekście greckim. I dlaczego? Spróbuję teraz to wyjaśnić. Przede wszystkim niezgodnie z tekstem greckim wprowadzono dodatkowy podmiot wynikający z interpretacji tekstu fragmentu przez organizację religijną. Zmieniono czas, w jakim występuje imiesłów, co spowodowało, że przekład stał się niezrozumiały, jeśli nie ma się nadanego wyjaśnienia doktrynalnego. Bo nie wiemy, do kogo odnoszą się już te słowa. Czy do ciał, czy do tych z pomiędzy grobów. A skąd osoby z pomiędzy grobów, skoro w oryginale ich nie ma? Na świecie istnieją tylko dwa przekłady, które tak oddają ten fragment. Jest to oczywiście przekład Nowego Świata z 2018 roku oraz dość mało sławetny przekład spirytysty Johannesa Grebera. Co do osoby tego pana należy przede wszystkim powiedzieć, że sam o swoim przekładzie napisał, że stworzył go, mając kontakt z duchowymi istotami. Oczywiście nie bezpośrednio, znaczy podejrzewamy, że nie bezpośrednio, bo pośrednio przez jego małżonkę, która była medium. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o fragment z Mateusza. Trzymajcie się, życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia później.